A, także będziemy teraz czekać pół dnia na wizytę chyba. Bo jesteśmy właśnie na tym badaniu.
Idziemy właśnie na kepciora.
No, chyba strach. Tata idzie do pracy, więc czuję, że trochę tutaj posiedzimy. Wracamy. Jesteśmy umówieni do innego specjalisty, bo tam nawet badanie nie chciało wyjść, także jakaś grubsza sprawa z tym uchem. Niestety nie doleczyło się, więc może w tym tygodniu uda się przyjąć go, bo oczywiście miejsca zajęte są, ale może po pacjentach uda go się przyjąć w czwartek albo w piątek. Także wracamy do domu, jest godzina 1:30, Marcin na drugą do pracy, więc zaraz się zbiera. Dzisiaj w ogóle jest ładna pogoda, już ostatnie podrygi, bo już ma się skiepścić od jutra. Więc tak wygląda sytuacja. Także tyle. Ciśnienie mam jakieś dzisiaj. Okej, wychodzę z zajęć, zmachana jak zwykle po zajęciach. W ogóle dzisiaj jest ciepło, fajna pogoda. Nawet o tej godzinie jest ciepło. I wracam do cioci. Mój rowerek na mnie czeka. Nie przypięty, ale nikt go nie ukradł. Więc dobrze. Panie Fafisław! Panie Fafisław! Mam fryzurę wyszczałową, szczególnie tej grzywkę.
Niektórzy tam na hurtowni to wyglądają, jakby na rewie mody.
Tak. Także mamy, moi drodzy, sobotę dzisiaj. Już mamy jesień, już można powiedzieć, że mamy jesień, co widać po moim ubraniu. A la Judith Steele do nabycia u mnie. <laughs> No bo już się właśnie w końcu i tak była super pogoda bardzo długo, to już mamy właśnie taką pogodę gorszejszą, szarą burą i zimną. Nawet, aczkolwiek nie jest tak jeszcze źle, 17 stopni tutaj pokazuje. Także nie jest jeszcze źle. Godzina 11:30 prawie. Byłam właśnie na zakupach ubraniowych i innych. Także wracamy do domu. Głód mnie doskwiera mi głód, bo zjadłam jedną kanapeczkę i tak zgłodniałam nagle. Kopytka mamy wczorajsze, podsmażyć może. Podsmażymy. Tak na szybszejszą. No i tak wygląda sytuacja.
Nie wiem, co więcej mogę dodać.
O psie, że pies nas przeskakuje.
No, nasz pies to jest koza, a czy koza, to nie jest koza, to jest sarna, czy coś. Po prostu on nas tak balona robi, ma ten kojec. I on co chwilę z niego wyskakuje, było podwyższane tak wysoko, chyba tu, nie wiem dokąd ono mi to jest.
No z
No nawet mój wzrost prawie.
metr 60 teraz.
I on dalej to przez to przeskakuje. On się spina jak kot normalnie po tych kratkach. On bardziej się spina od naszego kota. No i to jest kot. Nie dość, że on tak wysoko skacze, to jeszcze on się spina po prostu.
I się śmieje.
I ciągle wychodzi. Tutaj co chwilę jest kombinowane, poprawiane, robione coś, a co chwilę patrzymy, no on już jest z powrotem, już jest na wolności. Jestem po jazdach dzisiaj od 9 do 11. Idę sobie na paznokcie, bo się umówiłam. Także tak wyglądają przed.
Nie negując pierwszego, skłaniam się niewątpliwie ku tej drugiej rzeczywistości, ale najgorsza jest trzecia pomijana, czyli komu zależy na tym, żeby ukierunkowywać, bo to jest, może się właśnie dokonać, może początkiem tego być właśnie
Znaczy, teraz proszę mnie zrozumieć, że nie mamy iść na terapię, że nie ma być dyplomacji i tak, że mamy się nie bronić. Nie o to mi chodzi.
New World Order.
No to wanna jest wielka? Ona musi być wielka. Ta wanna. Zobacz, mamo. Na drugi brzeg.
Tylko nie zaczep mnie. Nieźle.
Mamo, to było kiedyś.
Mhm. 23 stopnie, a jutro 11 albo 12.
Gdzie masz ten?
To.
Także dzisiaj mamy ładną bilet kupiony.
Gdzie tu są te odważniki?
Czapkę sobie dzisiaj kupiłam, bo było mi zimno. Kosztowała aż 70 zł w Deserter. Taka zwyczajna czapka. Ścierstwo na maksa. Witajcie, moi drodzy, w ten piękny, słoneczny, piątkowy poranek. 9:26. Słoneczny oczywiście w cudzysłowie, bo jest pochmurno i tak deszcz widać było, że padał.
Słoneczny jest dla nas.
Słoneczny jest dla nas. O, może tak, w duchu dla nas jest słoneczny. Może nie widać tutaj, a jutro też będzie słoneczny, jeszcze bardziej słoneczny, pomimo tego, że może być brzydka pogoda. Że jeździmy dzisiaj od rana załatwiać sprawy, różne u notariusza, tam, tu i tam. Także tak wygląda sytuacja. A jutro będzie słoneczny dzień.
Taki, gdyż iż nastąpiła ta wielkopomna chwila.
Wybieramy klucze.
Jutro przeprowadzamy się, moi drodzy. Wolność. Jutro się do Was oczywiście odezwę. Będzie akcja dobra. Uwolnienia się. I jutro mam na zamiar tam spać, więc po prostu wszystko w tempie po prostu ekspresowym. Sytuacja, więc jutro będzie dzień zajęty na maksa, ponieważ jutro muszę jechać na zakupy rano ubraniowe. Później właśnie na to mieszkanie, akcja, Boże, na ten dom, akcja przeprowadzkowa. Później godzina 16 z kawałkiem, czy tam 16:30, już nie pamiętam, muszę sprawdzić. Oliver ma wizytę, bo właśnie to ucho mu jest leczone. Więc intensywnie jutro będzie, no ale ważne, że w końcu, w końcu. Także tak wygląda sytuacja, więc odezwę się do Was jutro, bo dzisiaj też tak troszkę już zacznę pakować, ogarniać, później wieczorem będę jeszcze robiła live'a, więc zajęty też będę miała już dzisiaj dzień. Także odezwę się do Was jutro. Janeczek, zobaczymy, jaka będzie Twoja reakcja. Jaka będzie Twoja reakcja?
Na nowy dom. Reakcja na nowy dom.
No. Dobra, otwieraj.
To znasz dom?
No.
Taki ty. Garaż?
Czekaj, Kuba. Tak.
Drama.
Taki coś? Czy taki pierwszy? A mieliśmy mieć taki tarasik.
No spokojnie, pomału.
Gdzie? Jeszcze lampeczka jest. Tutaj można sobie pochillować.
Chodź.
To teraz. Kurde. Co jest? Co to jest? Ale super.
Chodź, tutaj zobaczysz. Tam jest spiżarnia, uważaj, bo sobie pasa przyciśniesz, schowek. Chodź.
Wiem,
No kurde.
Chodź. Zobacz, kominek do palenia.
Aby kominek do palenia będzie cieplutko.
No. Zobacz. Taras.
Tarasik.
Ta do zjeżdżania tam, widzisz?
Ja. O no. Takie wysokie.
No. Chodź, zobaczysz ten. Na górze sobie
Ale mój ulubiony kolor, mój niebieski kolor.
No, mama to tak średnio go lubi.
Mój ulubiony kolor, ja kocham.
Ale tutaj masz z prysznicem.
O kurde, ten A co to jest?
Prysznic, zobacz jaki duży. Zobacz jaki duży prysznic.
O kurde.
No i tutaj ta jedna jest ta. Tutaj mamy tutaj pralka.
Jeszcze płyn jest. Jeszcze płyn mamy.
No.
Dobra.
No.
Czekaj, muszę zdjąć te.
No dobra. Tak trzeba będzie później posprzątać, ale...
Zobacz, tutaj jest już jeden pokój.
Ale dziwne.
No taki śmieszny, zobacz.
Pokój, pokój.
Tu jest jeden.
Ten mi się bardzo podoba. O! Nie przyczep. Idę po historii. No to jest bardzo dziwne. Co to jest?
Zobacz, tutaj też jest balkon.
Tu jest balkon?
No.
Czy balkon jest? Ja pierdolę. Kurde.
Widzisz?
Sofa.
Tutaj zobaczysz, jaka tutaj ta fajna łazienka jest.
Sofa.
Druga.
A co to jest?
Zobacz. Wejdź.
No. Nie, moja ulubiona woda. Ja pierdzielę.
Czaisz, tutaj będzie chillera.
No to dopiero będzie źle. Tutaj można dwa osoby się zmieścić.
No.
To jest ten pokój?
No, jeden i drugi obok.
Mareka.
Zobacz.
A to jest ten, żeby sprawdzać.
No, to i możesz i na dole, i na górze oglądać.
Wiem. Dobra.
Chillera będzie, co? Długością macie te same.
5.
Długością to samo.
1.
Moi drodzy, w końcu upragniony chill po dwóch ciężkich dniach przeprowadzki. Oczywiście, że jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia, ale w końcu wanna odpowiedniego rozmiaru i gorąca woda non-stop. Także można tak chillować i żyć. Dobra, moi drodzy, kolejny dzień, przeprowadzka dalej trwa, w sensie już tam spaliśmy pierwszego dnia, ale zanim wszystkie rzeczy się ułoży, jeszcze wszystkie rzeczy nie zabraliśmy. Więc teraz jesteśmy w pralni, bo właśnie oddajemy dywany, żeby je wyprać, tam porozkładać. Także tak wygląda sytuacja. Gdzie ty idziesz? Tam jest wyjście. Okej, jest, moi drodzy, nie odezwałam się do Was wieki, ale po prostu tak mi pochłonęła ta przeprowadzka, że to po prostu jest hit, co zresztą widać na załączonym obrazku.
W sobotę wprowadziliśmy się, w ogóle jeszcze byliśmy na zakupach moich ubraniowych, później wróciliśmy, zaczęliśmy wszystko ogarniać, więc to po prostu tempo było takie szybkie, ekspresowe, pełno różnych rzeczy, kartonów, wszystkiego, więc po prostu jak to podczas przeprowadzki po prostu rewolucja. Także nadal jeszcze nie przewieźliśmy wszystkich rzeczy. Dzisiaj dalej kontynuowałam ogarnianie tego wszystkiego, więc po prostu jeszcze to trochę potrwa, <laughs> zanim się ogarnie. To, co właśnie jeszcze zostało nam, w ogóle z tamtego miejsca tak samo jeszcze nie przewieźliśmy wszystkie rzeczy, tam jeszcze troszkę zostało. Rewolucja, bałagan i tak po prostu ogarniamy pomału. W sumie najwięcej ja, bo Marcin jeździ jeszcze do pracy w międzyczasie, a ja wiecie, że ja pracuję z domu, więc najwięcej ja ogarniam tego wszystkiego, rzecz jasna, także kupa roboty, ale już myślę, że jeszcze troszkę zostało, więc bliżej niż dalej. Także tak wygląda sytuacja. Stwierdziłam, że idę zmontować dla Was vloga. Zobaczymy, czy mi się uda, bo jest już po godzinie 9. Ale może coś tam uda mi się zrobić. Teraz jak mam więcej przestrzeni i wszystkiego, to może będę częściej nagrywała vlogi, bo i tak siedzę, w sensie siedzę, <laughs> pracuję z domu, to zawsze łatwiej teraz mi jest, gdy mam tyle przestrzeni, ponagrywać dla Was coś. Także taki jest plan działania. Także dzisiaj Oliwiera jeszcze ogarniałam te ubrania, bo mam po prostu stos ubrań.
Wiem właśnie.
Stos ubrań.
Sam tego by nie zrobił.
No właśnie, więc musiałam mu pomóc, bo po prostu tutaj była taka sterta ubrań.
A Alan to ma tak mało, że ja by sekundę zrobił.
I po prostu hity z satelity, więc było co robić.
Szok. A ja poukładałem całym kartonie te zabawki. Tutaj poukładałem. Tutaj tak ładnie poukładałem. I git. A mamo, a nagrywasz?
Montować tego vloga i do zobaczenia może za niedługo, szybciej niż później.